Za sto lat będzie następny taki, a, a Adam kończył w Planicy na drugim miejscu, a na pierwszym kończył już Kamil Stoch, a potem zdobył dwa tytuł Mistrza Świata i, i dwa złote medale olimpijskie. Może to nie był jeszcze wtedy efekt tego programu, bo Kamil na samej końcówce zaskoczył, Kamil pojawił się troszkę wcześniej. Niemniej jednak e, ci, którzy potem przyszli za Kamilem, to już na pewno jest efekt funkcjonowania tego programu. I jeżeli mamy już e, no, sześciu medalistów, sześciu medalistów w ostatnich trzech latach Mistrzostw Świata drużynowych, to już można powiedzieć, że ten program ma, przyniósł swoje efekty, że on się po prostu udał. A dalej, ponieważ dalej funkcjonuje, to tam z dołu, z dołu szkolą się młodzi chłopcy i jest, jest tam kilku takich naprawdę, które można nazwać perełkami, a nawet widzę tam jeden wielki diament.
Panie prezesie, wspomniał pan tutaj o takiej istotnej rzeczy, jaką jest infrastruktura. Bo z jednej strony nauka tych młodych osób to jest ważna rzecz, ale gdyby nie mieli na czym się szkolić, gdzie się szkolić, no nie byłoby całego programu. Czy on też był takim czynnikiem motywującym do powstania skoczni w Szczyrku, czy kompleksu, czy odnowy chociażby tutaj w centrum Wiśle?
No tak, oczywiście. To, te, ten program zabezpiecza nie tylko to tu zawodnictwo, stypendia, stypendia trenerskie, ale również właśnie zaopatrzenie w sprzęt. Te kluby, które najlepiej rywalizują, najlepsze są w tym programie. E, także to jest bardzo duży, duży, duży plus tego programu. Natomiast e, troszeczkę brakuje nam infrastruktury. Te duże skocznie dla tych najlepszych, my mamy ich już w tej chwili dość. Natomiast brakuje nam kompleksików małych skoczni. One się teraz budują. Powstały w Bystrej, w Zagórzu, w Wiśle w centrum. E, teraz jest plan budowania takich dwóch małych skoczni w Chochołowie. Bardzo dobrze, bo to, bo, bo tam się naucza, prawda, tego skakania i bez tych małych skoczni. Tego nam trochę brakuje. Natomiast wisi nam kompleks skoczni w Zakopanem, ten kompleks średniej krokwi, prawda. Tam, tam to jest ta podstawowa baza, zaczyna nam się na Podhalu robić dziura w szkoleniu. No przecież ym, musi być ta ciągłość, bo, bo ci starsi zawodnicy w końcu odejdą i gdzieś tam będziemy potem y, odczuwali brak tych zawodników. Dobrze, że mamy skocznię w Szczyrku, ale jak długo można z Zakopanego do Szczyrku jeździć na treningi? Więc to jest taki, taki nasz, taka nasza bolączka, natomiast to nie przekreśla tego programu rozwoju skoku, bo to wszystko działa, funkcjonuje, mamy tylko pewne utrudnienie.
Chciałem spytać, czy on będzie kontynuowany, bo to różnie bywa ze sponsorami, prawda? Czy macie zapewnienie państwo, że to na lata?
Tak, tak, mamy umowę z Lotosem, mamy podpisaną do dwa tysiące osiemnastego roku, więc do dwa tysiące osiemnastego roku będzie funkcjonował. Ale wszystko jedno, co będzie dalej, my z tego programu nie zrezygnujemy. I wbrew pozorom nie jest to tak kosztowny program, bo ze sprzętem to on kosztuje około sześciuset tysięcy złotych, natomiast bez sprzętu no to, to jest w granicach pięciuset do czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, prawda? I obejmuje wszystko.
Tak? Także, także nie, nie jest to tak kosztowny program.
Mówił pan, że jest ponad dwustu, tak, uczestników w tym roku, w tym sezonie było.
Tak.
Pan się spodziewał, startując, że to tak będzie, te dwanaście lat temu?
Nie, no w dziewięćdziesiątym dziewiątym, tak jak tu mówiłem, miałem czterech zawodników i tam gdzieś szczątkowo w tych klubach coś tam się szkoliło, prawda? No ale to, to jest ogromna zmiana. Nie, nie spodziewałem się aż tak, no cieszyłbym się z dwudziestu, trzydziestu, ale tutaj naprawdę dwustu, to od rana do wieczora zawody. Się o dziewiątej zaczynałem, kończą o szesnastej.
Oni zaczynają w wieku lat ilu tutaj ten wasz program?
E, no to jest, to jest osiem dziewięć lat, no, na, już na tym etapie. Natomiast tam późniejsze te kategorie takie środkowe, między dziesiątym a czternastym rokiem życia, dość taki strategiczny ro-, e, okres w rozwoju skoczka. Tam premiujemy już stypendiami, żeby już, już pokazywać, że, e, że, że to nie tylko, no nie inaczej, nagrodzenie zawodnika bardzo mobilizuje.
Taka impreza z Hoferem, z Lepisto, z panem, z Małyszem, to jest taki dodatkowy bonus dla tych dzieciaków.
Tak, specjalnie to, oczywiście, specjalnie to zrobiliśmy w czasie Pucharu Świata, żeby wykorzystać obecność tych, tych naszych znakomitych gości, bo no jasne, że tak, no ten Hofer, który jest widziany w telewizji, no on tu się pojawił na żywo, on tutaj wręczał też te, te nagrody, super, super, świetna, świetny element motywacyjny dla dzieci.
Mogą rękę podać. O to chodzi.
Panie prezesie, mamy też program w biegach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Miał pan kontakt po tym wczoraj sukcesie Maćka Staręgi życiowym, bez wątpienia. Ostatnio Justyna Kowalczyk też świetnie biega. To jest też jakaś taka szansa, żeby w tych biegach no, wyrosły nam może nie takie potęgi jak, jak Justyna, ale żeby to po prostu...
Znaczy w, bieg-, w biegach mamy podobny program na wzór tego, który tutaj w skokach narciarskich zafunkcjonował.
Mhm.
On funkc-, on, on działa w tej chwili sześć lat, siódmy rok, siódmy rok. Biegi jest, są konkurencją wytrzymałościową, wymagają dłuższego czasu. W skokach bardzo szybko taką perełkę już w szesnastym, siedemnastym roku życia to pokazuje na przykład ten Domen Prevc młody, prawda, już można podjąć rywalizację z najlepszymi. W biegach to jest niemożliwe. Trzeba poczekać do dwudziestego trzeciego, dwudziestego piątego roku życia, gdzie kariera biegacza na ogół się dopiero zaczyna. I to jest, i to, to powoduje, że nie mamy z tego programu jeszcze tych efektów widocznych, ale nie ma innej drogi, jak go kontynuować, żeby te efekty mieć. No, myślę, że uda się przywrócić do biegania, te, że wrócą wszystkie te dziewczyny, które, no, które urodziły dzieci, prawda, dwójka, kolejna dwójka, kontuzje. Ja to bardzo monitoruję w tej chwili i wydaje mi się, że na Lahti znowu będziemy mieli silną sztafetę kobiecą.
Mhm.
Będziemy mieli na pewno Maćka Staręgę, Justynę Kowalczyk. Maćka Staręgę to piąte miejsce w Pucharze Świata, to jest, to jest, to, to jest ogromny sukces, naprawdę ogromny sukces. No i pokazuje, że zbliża się gdzieś tam, no, przy dobrym układzie, że tak powiem, sił e, do strefy medalowej, a Staręga to już sześć razy zajmował miejsce w czołowej trzydziestce, także, tak, także to jest naprawdę dobrze. No i, i troszkę, troszkę mamy w męskich biegach też sytuację, mamy zdolnych zawodników, ale w tej grupie młodzieżowej i tu znowu, znowu musimy trochę poczekać, nie, nie da się w biegach narciarskich przeskoczyć pewnych etapów.
Mhm. Dziękuję.